Łukasz Raper dzisiaj cały czas macha ręką.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down.
Siemanko, Fresh Coconut, znowu krótka rada sprzed gabinetu, zaraz po masażu. A propos, wymyśliłem nowy sposób masowania torturowego, także jeżeli ktoś ma ochotę troszkę <laughs> poczuć tortury na własnych mięśniach, ale później poczuć mega ulgę, zapraszamy do gabinetu tu i teraz, do Madzi albo do mnie, czy też na bioenergoterapię do Sylwii, także mega Was zapraszamy. A teraz szybka, krótka rada, jak się lepiej wysypiać. Słuchajcie, zauważyłem mega różnicę, jeżeli śpię w ciepłym pomieszczeniu, a śpię w chłodnym pomieszczeniu. Także po pierwsze polecam ochłodzić swoje pomieszczenie, czyli albo wyłączyć grzejnik w pokoju, no tak by było dobrze, i uchylić okno, przewietrzyć przed snem. Jeżeli komuś jest zimno w nocy, ponieważ ma zimny pokój, to polecam zakupić oto właśnie ten kostium, który teraz pokażę. Dobra, i jak zobaczyliście już ten kostium, to słuchajcie, w takim kostiumie, wiadomo, jest ciepło, ale cały czas wdychamy chłodne powietrze. Nie mówię, że takie lodowate, że człowieka aż mrozi i mu zamarzają tutaj, katar mu zamarza, albo zamarzają mu tutaj ten, <laughs> jak to się mówi, śpiki, tak? <laughs> Nie chodzi o to, żeby się zmrozić na maksa. Chodzi o to, żeby mieć dostęp do świeżego powietrza w nocy. Jeżeli mieszkacie w mieście, gdzie jest dużo zanieczyszczonego powietrza, nie wiem, czy bym polecał tam otwierać okno, jeżeli jest ostro zadymione, ale jeżeli jesteś na wsi, no tam bym nie polecał. Jeżeli na dworze jest gorsze powietrze niż u ciebie w pokoju, nie polecam. Tak samo na wsi, jeżeli jest ostro zadymione, też nie polecam, ale jeżeli jest akurat taka pora, że jest mega fajne, czyste powietrze, zostawić sobie uchylone to okno na noc, ubrać się ciepło. Kolejna rzecz, jak się ogrzać, to termofor. Kupcie sobie jakiś fajny termofor, najlepiej jakiś wesoły, żebyście jak patrzyli na niego, to jeszcze dawał wam pozytywną energię. I z takim fajnym narzędziem, jakim jest termofor i kostium, na przykład niedźwiedzia, czy tygrysa, czy kogoś innego, macie dostęp do świeżego powietrza i jest wam w tym ciepło i jeszcze was ogrzewa termofor, jest super sprawa, także polecam mega, jest inna jakość snu zupełnie, kiedy jest świeże powietrze z dworu. Wiem, jaka jest różnica, jak się śpi na dworze, a w pomieszczeniu, bo też spałem na przykład w lato na dworze, także to jest inna jakość snu, kiedy mamy dostęp do świeżego powietrza. Także to tyle. I tu na początku filmiku mam do was prośbę. Dobra.
Dobra, i na koniec filmiku mam jeszcze do Was prośbę, jeżeli macie chwilę czasu, macie pewnie maile, ja też mam maila, możecie do mnie napisać, napiszcie mi troszkę coś o sobie, jeżeli macie oczywiście czas i chęci, ja z chęcią bym poznał bardziej moich odbiorców, tak, żebym wiedział też, z jaką treścią mogę lepiej trafiać. Także też jeżeli macie pomysł na jakieś filmiki, jakieś tematy, coś zastanawiacie się nad czymś, no, możecie też napisać to w tym mailu, możecie się przedstawić po prostu parę słów o sobie, żebym ja wiedział, kto mnie w ogóle ogląda, bo już widziałem ile z was, ile osób nas jest, tych, którzy oglądają ten kanał i tworzą tą naszą fresh coconutową tutaj społeczność. Także to jest mega naprawdę, dzięki, że jesteście. Jak macie tylko chwilkę, napiszcie. Łukasz Raper dzisiaj cały czas macha ręką. Jak macie tylko chwilkę, to napiszcie do mnie maila. I wesołych świąt wam życzę, wszystkiego dobrego, już się zbliżają święta. Także jeżeli nie macie jeszcze pomysłu na jakieś śmieszne albo nieśmieszne, po prostu prezenty, zawsze możecie stworzyć coś, coś narysować, coś napisać, wymyślić coś śmiesznego, zrobić komuś coś pysznego do jedzenia. Zawsze można coś wymyślić, także polecam na maksa kreatywność i działanie do przodu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrawiam was sprzed gabinetu jeszcze raz. Tu i teraz was pozdrawiam w gabinecie, sprzed gabinetu tu i teraz. No, takie mieliśmy tutaj turbulencje kiedyś, że nam odpadł jeden billboard, ale już jest kolejny, <laughs> także ten już jest twardszy, mam nadzieję, że ten już będzie tutaj stale nas reprezentował jako reklama. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. I serdecznie zapraszam do wydarzenia, link pod spodem. Ruszamy 1 stycznia. Siemaneczko.
Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa.